Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Muszę powiedzieć, że ja się przekonywałem do quizu pod napięciem i jest to przednia zabawa. Ja też patrzę na Artura Wichniarka i myślę sobie, mam Stürmera, napastnika, Angriffspieler, atakujący.
Ten zespół jest stworzony wokół Romana Kołtonia, czyli chodzącej encyklopedii piłki nożnej. No i ja tutaj jako przedstawiciel tej klasy, bym powiedział, średniej albo robotniczej, no będę starał się mu dotrzymać kroku, ale nie będzie łatwo.
Wciskaj. Okay.
O, żeś utrudnił nam życie, ale dobra.
<laughs> Wiesz, że jakby
Słuchaj, odważny świat należy. Naszymi problemami w rozgrywkach może być troszeczkę skleroza moja i delikatna chyba już Romka też.
Jakich jeszcze kojarzysz Belgów w Manchesterze United?
Ja mam wielki problem z jedną rzeczą w quizie, z wciśnięciem tego przycisku czasami. Ja się waham na przykład, a znam takich graczy, którzy w ogóle się nie wahają, a wciskają. Ja nie wiem, może Artur mi pomoże w tym względzie.
Musi się gonić wynik. Ale po co?
No nie,
Sam powiedzieć, w 2008 roku.
Dla mnie na pewno historia futbolu to jest pasja i gdzieś historia finałów Mistrzostw Świata, finałów Euro, dawnych czasów to naprawdę gdzieś mam atut.
Ja będę tak zwany atmosferowicz, czyli będę się zajmował robieniem dobrej miny do złej gry.
Będziemy radzić, bo odpowiedź jest... Ała! Sprawdzamy, czy to jest odpowiedź. A nie, brawo, Chelsea!
Jak się umawiałem z nim wcześniej, odbierając go z lotniska, to on mówi tak: ja mam sweterek i koszulę, to ty załóż koszulkę piłkarską. Ja będę coachem, a ty zawodnikiem.
Z reguły jest tak, jak podchodzisz na luzie, nie chcesz wygrać, to z reguły wygrywasz. I to jest moja metoda na sukces. Tym pytaniem potwierdziłeś, że możesz być redaktorem naczelnym Prawdy Futbolu.
O,
<laughs> Dziękuję. Uważacie, że macie szansę i naprawdę tak jest. Także zapraszam do gry fair, a czy play? Zobaczymy.
Polska biało-czerwoni. Jeśli chodzi o wiedzę o reprezentacji Polski, to nie pękamy. Mimo że Artur nie za wiele znaczył w tej kadrze.